Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ten film miał się ukazać wczoraj, ale YouTube nie chciał go wrzucić do sieci, dlatego dzisiaj mówię, nagram od nowa, bo w tamtym filmie trochę za dużo może mocnych słów użyłem, a czytałem komentarze wasze pod postem Chemika Police. Może faktycznie te dziewczyny za mocno oceniam, ale po prostu wypowiem swoje zdanie na ten temat i powiem, co ja widzę, w czym ja widzę problemy w Chemiku Police, dlaczego rok temu był tak fantastyczny sezon, a w tym roku jest tak słaby. Oczywiście, ja rozumiem, że kwarantanna, te sprawy, zamieszanie z długą ilością przerw, bardzo małą ilością meczy, to może działać na niekorzyść Chemika Police, ale w takim przypadku, jak na przykład masz średnie zawodniczki, zawodniczki, które nie osiągają wielkich sukcesów na arenie międzynarodowej, to ja mogę zrozumieć, że mogą mieć słabszą formę po wróceniu z kwarantanny, ale takie zawodniczki jak Brakocewicz, Natalia Mędrzyk, Martyna Grajber, Łukasik, Marlena Kowalewska, kiedyś Pleśnierowicz, nie mają prawa grać na tak niskim poziomie. Dlatego ja uważam, że Chemik Police robi błędy i do tych błędów zwraca spod co dwa lata temu nie awansował do finału Polskiej Ligi. Rok temu był najlepszy sezon Chemika Police. Z tego powodu, że Chemik nie miał gwiazd. Chemik Police grał spokojnie, nie ściągał jakichś wielkich gwiazd, grał kubankami, które zostały wynalezione przez Polską Ligę. Dodatkowo były zawodniczki typu Natalia Mędrzyk, Martyna Grajber, które były w genialnej formie i to się fajnie oglądało. Chemik, który zdobył Mistrzostwo Polski, e, oczywiście przez koronawirusa nie dokończyli tego sezonu, ale i tak by Chemik był mistrzem, bo grał najlepiej, najładniej i to wyglądało fantastycznie. Ale nie o to chodzi. Pogadajmy o, o tym sezonie. Pogadajmy o tym meczu w Budowlanych Łódź, bo ja tam widziałem mega dużo błędów. Po pierwsze, trener, który nie radzi sobie pod presją. To było widać. Ten człowiek, w całym szacunku do tych zawodniczek, bo do nich nic nie mam, bo one po prostu były ściągane, wyciągane, ale ten trener, który przegrywa, wygrywa pierwszego seta, później przegrywa drugiego, trzeciego w karygodny sposób, zmienia te zawodniczki, rotuje tym składem, taki jest, tak wszystko się nie trzyma kupy. Później w czwartym secie, gdzie prowadzą wysoko, znowu jakieś zmiany, rotacje, Budowlani Łódź dochodzi i w tym czwartym secie było już dwadzieścia trzy dwadzieścia trzy, bo Brakocewicz serwowała genialnie i Justyna Łukasik miała piłkę na dwadzieścia cztery na czystą siatkę i nie trafiła w boisko. I to zaważyło porażce Chemika Police? Oczywiście na to wpływa wiele czynników. Agnieszka Kąkolewska, dramat. Powiem szczerze, to jest wielki dramat. Ona grała rok temu w lidze włoskiej, Sandinci. Oczywiście nie dokończyła tego sezonu, ale tam była wiodącą postacią. Tam każdy ją chwalił za zagrywkę, e, za blok, za środek, za fajne komunikacje z rozgrywającą. Wiadomo, że tam była rozgrywająca Ofelia Malino, ale tutaj jest yy, Pleśnierowicz, czyli Kowalewska, która gra słabo, a ogólnie jest dobrą rozgrywającą, więc nie wiem na co, na co to wpływa. Oczywiście nie możemy mieć pretensji do Pauliny Maj, która robi wszystko, aby Chemik utrzymał się w grze. Ale jeżeli przy całym szacunku Marlena Kowalewska rozgrywa tak źle, to tym zawodniczkom naprawdę ciężko się kończy. I ja uważam, że tutaj jest problem komunikacji i problem gwiazd. Oczywiście Salsa, która jest, y, która była wiodącą postacią w tamtym sezonu, w sezonie, ma kontuzję. Ale znowu nie możemy opierać gry na jednej zawodniczce, bo mamy Natalię Mędrzyk, Martynę Łukasik, y, Martynę Grajber, przepraszam, Justynę Łukasik, więc musimy patrzeć na takie zawodniczki, które po prostu są też wartościowe. Do tego środkowe jak Iga Wasilewska czy Ilna Bajnes, Holenderka, która też według mnie na poziom polskiej ligi jest słaba i nie pokazuje wartości. Dlatego ja uważam, że Chemik Police zrobił błąd, ściągając Brakocewicz. Powiem szczerze, ja wiem, dlaczego Serbia nie wygrywała z Brakocewicz medali, a dlaczego wygrywa z Tianą Boskowicz. Bo oczywiście Brakocewicz ma zagrywkę, ma atak, kończy trudne piłki, ale gra na siłę. To jest jej jedyny atut i można powiedzieć, to nie jest atut, to jest porażka, że kończy wszystko na siłę. Jak już jest piłka styk stykowa, według mnie nie potrafi fajnie skończyć. Oczywiście jest najlepszą zawodniczką Chemika Police, bo kończy te piłki. Ale też jest wina Marleny Pleśnierowicz-Kowalewskiej, że nie potrafi rozegrać idealnie do tych zawodniczek. Kolejny problem to jest Justyna Łukasik. Według mnie zawodniczka gra w kratkę. Raz potrafi skończyć fajną piłkę, raz potrafi zablokować, a kolejny raz gra fatalnie w przyjęciu i nie kończy na czystej siatce. Więc Chemik Police, który stworzył genialny skład na nazwiska patrząc, ogromny budżet, znowu nie wykorzystuje swojego potencjału i znowu marnuje pieniądze, gdzie dwa lata temu to się nie sprawdziło. Ja nie rozumiem, jak można w kółko robić takie sam, same błędy i tych kibiców, którzy bronią na Facebooku zawodniczki Chemika Police, według mnie to jest błąd, bo nie macie za co je bronić. One zagrały fatalny mecz i ten mecz nie dało się oglądać. To nie chodzi o to, że przegrały z Budowlanym Łódź. Po prostu styl. Styl, który na Chemika Police i na takie gwiazdy, jakie ma Chemik Police, nie przypada. Nie można robić takich błędów w zagrywce, w przyjęciu, w ataku, bo to jest skandal i na to się nie da patrzeć. Chemik Police miał być najlepszym klubem, a tak naprawdę oczywiście ciężko weryfikować, co będzie na koniec sezonu, ale na tą chwilę Chemik gra fatalnie, Konkolewska fatalny transfer, Brakocewicz transfer dobry, ale nie daje takiej jakości. Ona też jest starsza zawodniczka, według mnie przez to Nawora ją nie chciała, włoski klub, że jest po prostu słaba, nie, przepraszam, jest coraz słabsza i przez to wróciła do polskiej ligi, zarobi pieniądze, odetnie kolejny kupon i będzie tak się kręciło w kółko. Kolejny raz Marlena Pleśnierowicz-Kowalewska bez formy. Jeżeli ona zacznie rozgrywać, ja uważam, że zawodniczki będą grały na wyższym poziomie i Natalia Mędrzyk, która ma ciągle kontuzję teraz i jest według mnie niewyleczona kontuzja, bo gra średnio i nie pokazuje fajnego poziomu. Jedynie Paulina Maj, libero, gra fantastycznie i ratuje w jakimś procencie ten klub i w jakimś procencie ratuje wynik meczu. Zobaczymy, jak to będzie dalej. To jest krótkie przemyślenie.
Piszcie w komentarzach, jakie wasze zdanie jest na temat Chemika Police, bo według mnie z Budowlanym Łódź to był skandal, że tak słabo się zaprezentowały te zawodniczki. Mam nadzieję, że wyrazicie swoją opinię. Pamiętajcie o komentarzu, pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału tam na dole, bo może taki bo będzie się pojawiało coraz więcej takich filmów. Do zobaczenia wkrótce.